Siemanko, siemanko, na tym filmiku pokażę wam listę dziesięciu najlepszych piłkarzy na lewą i na prawą obronę. Będzie porówno pięciu piłkarzy na lewą obronę, pięciu piłkarzy na prawą obronę. Będą to najlepsi zawodnicy właśnie w prze-, w przedziale budżetowym do miliona monet. Podziękowania dla Żabinio, który pomógł przygotować listę właśnie tych zawodników. A więc bez przedłużania zaczynamy, ale najpierw szybkie słowo od sponsora naszego kanału. Jeśli chcesz kupić monety do E A F C dwadzieścia cztery w szybki i bezpieczny sposób, U siedem buy kropka com to najlepsze miejsce w internecie. Monety otrzymacie już dziesięć minut od zamówienia. Pamiętajcie, aby wpisać kod KLIP, aby otrzymać sześć procent zniżki. Link w opisie. A więc pierwszy na liście to Alphonso Davies z Bayernu Monachium. E, zawodnik, który ma praktycznie maksymalne tempo możliwe do uzyskania. osiemdziesiąt osiem driblingu, siedemdziesiąt osiem defensywy. W dodatku jeszcze playstyle, e, zwiększający jego tempo, także naprawdę jest nie do zatrzymania na lewej stronie boiska. Koszt to około pięćset tysięcy monet. Oczywiście można zrobić sobie jego wersję z S B C, która jednak kosztuje troszeczkę więcej, bo ponad milion, e, monet, jeżeli chodzi o właśnie to S B C, ale jeśli macie dużo foderu, to jak najbardziej polecam jednak tą wersję, aczkolwiek mówię, ta jest przynajmniej wymienna, także jak znudzi wam się ten zawodnik, bądź zmieni wam się układ składu, to oczywiście możecie go sprzedać. Kolejna le-, na liście lewych obrońców to Bixente Lizarazu, tak chyba się wymawia jego imię. E, jest to bohater U C L, także tutaj ze zgraniem też nie powinno być problemu, do tego jest Francuzem, także, także jeżeli macie innych Francuzów w składzie, to również wam pomoże, e, właśnie w tym zgraniu. E, świetne tempo, świetna obrona, fizyczność również dobra, dobry dribbling, świetne podanie, no i playstyle do wślizgów, może mało jakiś tam, e, używany, ale naprawdę karta jest bardzo, bardzo solidna, jest to nowy bohater, także oni są zawsze troszeczkę bardziej zboostowani. Kolejny zawodnik na liście lewych obrońców to Ashley Cole, jest to ikona, także tutaj ze zgraniem znowu nie mamy najmniejszych problemów, jedynie co to może jeszcze bardziej pomóc właśnie ze zgraniem reszty zawodników. Świetny playstyle, jeśli chodzi o, e, o obronę, dobre tempo, dobra, bardzo dobra w zasadzie, e, obrona, świetna fizyczność, świetny dribbling, jak na takiego lewego obrońcę. Myślę, że tutaj na pewno nie popełnicie błędu, jeżeli zainwestujecie w tego zawodnika. Kolejny na liście to Theo Hernandez, zawodnik z Milanu, Francuz. Jego I F, to jest drugi jego I F, który sprawia, że możemy go również ustawić jako środkowego obrońcę, aczkolwiek na lewej flance, tam gdzie jest za-, zazwyczaj przypisywany, będzie sobie radził jak najlepiej. Bardzo dobre tempo, dobra fizyczność, e, dobry, bardzo dobry w defensywie, zwłaszcza że ma naprawdę solidną sylwetkę i przejść przez niego to jest naprawdę jak przez ścianę. No Theo po prostu w każdej Fifie, e, jest po prostu rzeźnikiem, także tutaj ta jego wersja tym bardziej, tym bardziej jest świetna. Koszt to około sześćset tysięcy monet, jak za takiego zawodnika myślę, że to jest bardzo dobra cena. No i ostatni na liście to Ferland Mendy, wersja Centurions. Jego koszt to około pięćset osiemdziesiąt tysięcy monet. Jest to zawodnik z Realu Madryt, jest Francuzem, także bardzo łatwo o połączenia. Do, ta-, do tego ma pięć gwiazdek słabszej nogi, także czasami jak będzie trzeba, to oczywiście można go przestawić również na drugą stronę boiska, ale Ferland Mendy również jak zwykle w każdej Fifie to jest po prostu przegięta karta, ma świetną sylwetkę, unikalną, do W dodatku cztery gwiazdki sztuczek, także naprawdę można nim na tej lewej flance zapuszczać się naprawdę wysoko i tam też świetnie będzie sobie radził, czy to z dograniem piłki, czy zwykłym podaniem. W dodatku ma bardzo dobrą fizyczność i wysoką, wysoką pracowitość w ataku i w obronie. No i przenosimy się na prawą stronę boiska. Tutaj pierwszym naszym wyborem jest Laudrup. Jest to ikona, którą oczywiście bardzo łatwo połączyć, bo w zasadzie nie ma z tym żadnego problemu. Może grać na każdej pozycji na prawej stronie, czy to na prawej pomocy, czy to na prawym skrzydle i oczywiście na prawej obronie również. Ma świetny playstyle do wrzutek, cztery na cztery jeśli chodzi o gwiazdki, fajna sylwetka w grze, naprawdę godny polecenia. Drugi na liście to Reece James, wersja Dynastii. Jest to zawodnik, który świetnie broni przede wszystkim, bo ma świetny playstyle właśnie do tego przeznaczony. Bardzo dobre tempo, świetna fizyczność, dobry dribbling, świetne podania, gwiazdki cztery na trzy. Naprawdę tutaj pod tym względem jest to jeden z najlepszych obrońców właśnie z prawej strony. Na trzecim miejscu mamy Frimponga, czyli zawodnika z Bayeru Leverkusen, jest Holendrem, który ma bardzo dobre tempo, dziewięćdziesiąt siedem tempa podstawowo, do tego bardzo dobry dribbling i to są statystyki, które wystarczają, żeby na prawej stronie po prostu rządzić i odbierać każdą piłkę. Ma trzy na trzy, jeśli chodzi o gwiazdki, może to nie jest najlepsze, aczkolwiek jego tempo nadrabia wszystkim innym tutaj minusom, jakie ewentualnie ma na tej karcie. Koszt to około siedemset trzydzieści tysięcy monet na tą chwilę. Naprawdę, jeżeli macie tylko jak go zgrać, to na pewno będzie świetnym wyborem. Na czwartym miejscu Capita, czyli Carlos Alberto, ikona brazylijska, którego sam również mam w składzie, gra nim już naprawdę długo i nie zawodzi, nie zawodzi na tej prawej stronie. Świetna defensywa, świetne tempo, z cieniem jest po prostu bardzo, bardzo szybki, do tego ma świetny playstyle właśnie do obrony. Może oczywiście grać również na środku obrony. Z tym tempem większość osób też go właśnie wykorzystuje na środku obrony, aczkolwiek u mnie akurat w składzie na środku mam, mam dobrych zawodników, także na prawej flance również świetnie sobie radzi. Cena to około dziewięćset trzydzieści tysięcy monet, czyli jeszcze, jeszcze mieści się w tej granicy do miliona. Naprawdę, jedna z najlepszych kart właśnie na prawą obronę. No i naszym zdaniem najlepsza karta na prawą obronę to będzie Cafu. Zawodnik, który mimo tego, że jest tańszy niż na przykład Carlos Alberto, bo kosztuje siedemset trzydzieści pięć tysięcy monet na tą chwilę, to jednak jego wersja, którą mamy do zrobienia również w S B C, czyli dokładnie ta sama, która jest tutaj, no sprawiła, że pewnie dlatego troszeczkę jego cena spadła, bo zanim wyszło S B C, to on kosztował ponad milion monet, także, także tutaj ta cena jest troszeczkę właśnie z tego powodu obniżona. cztery na trzy, jeśli chodzi o gwiazdki, świetny tempo, świetna defensywa, dribbling, podania, fizyczność również na bardzo dobrym poziomie. Do tego Brazylijczyk, także zgrawam innych Brazylijczyków w drużynie. No i Cafu to jest Cafu, to jest naprawdę jeden z najlepszych obrońców w ogóle w grze, jeśli chodzi o prawą bądź lewą obronę, także tutaj na pewno się nie zawiedziecie. Tak więc tak wygląda lista dziesięciu najlepszych piłkarzy właśnie na prawą i lewą obronę. W najbliższym odcinku zajmiemy się środkowymi obrońcami, a na dzisiaj to będzie tyle. Dzięki, trzymajcie się, do zobaczenia, cześć.